Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj w rozmowie z cyklu Ludzie i Systemy porozmawiamy sobie o śmieciach z Jackiem Barcikowskim.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, skąd taki pomysł, żebyśmy rozmawiali na przykładzie śmieci o systemach społecznych? Otóż jest to temat bardzo gorący w tej chwili, no bo tych śmieci jest coraz więcej, bo ceny rosną, pisze o tym prasa, piszą o tym media. Co więcej, pojawiają się szczury. Nawet niektórzy piszą, że na Gocławiu mamy do czynienia z inwazją tych gryzoni. Właśnie, kto jest odpowiedzialny za podwyżkę cen wywozu śmieci? Rząd, parlament czy też władze gmin?
Oczywiście jedni i drudzy. Rząd odpowiada za ogólnie obowiązujące regulacje prawne, które ograniczają konkurencyjność niewątpliwie, ponieważ teraz, żeby całą gminę w całym zakresie usług obsłużyć, no mogą to zrobić tylko bardzo duże firmy. Rząd odpowiada także za brak systemu w ogóle gospodarki odpadami. Później może wrócimy do tego tematu na przykładach jakichś innych krajów europejskich. Natomiast samorządy również odpowiadają, ponieważ no, nie mają motywacji do tego, żeby zadbać o niskie ceny.
Czyli o interes obywateli.
O interes obywateli, nikt ich do tego nie motywuje. Stosują na przykład fatalne pod tym względem przetargi, formy przetargów.
To sobie zaraz szerzej powiemy też, tak?
I dzięki temu pomimo takich, a nie innych rozwiązań wynikających z ogólnie obowiązującego prawa, gminy mogłyby zadbać, żeby poziom opłat był gdzieś dwa razy niższy niż faktycznie.
Okej, właśnie to ciekawe spostrzeżenie. Zresztą poruszył Pan ten temat dosyć głęboko w swojej książce Zgodnie z prawem przeciwko obywatelom, tak? To było właśnie o tak jakby no, źle funkcjonującym systemie zarządzania gminą. No i rzeczywiście pojawia się pytanie o to, skąd się bierze ten fatalny poziom zarządzania sprawami publicznymi w gminie.
Czego brakuje? No mówi pan, że urzędnicy nie mają motywacji. Ja jako osoba prywatna, kiedy decyduję się na wywóz śmieci, no po prostu mógłbym zrobić sobie we własnym zakresie rozpoznanie, wybrać firmę, która by mi pasowała, w razie czego zmienić na inną, gdyby mi ta firma nie pasowała. Natomiast w tej chwili tak jakby o tym decydują urzędnicy, no i z tego, co pan mówi, to oni nie są zainteresowani, żeby to było tanie, tylko chyba wręcz przeciwnie, tak, żeby nikt im niczego nie zarzucił, no to tak jakby kupują najdroższych tych odbiorców.
Powiem na przykładzie przetargów, jakie są organizowane w Polsce, nie tylko oczywiście na wywóz i zagospodarowanie odpadów, ale to jest szerszy problem.
Mhm.
Natomiast w tych śmieciach ten problem jest widoczny jak w soczewce.
Mhm.
To wygląda tak, że można by było z tymi firmami negocjować, tak? Można by było zwiększać konkurencyjność pomiędzy podmiotami, które startują i chcą wywozić, zabierać od ludzi śmieci, ale tego się nie robi. Taką formą przetargu są dwie podstawowe kategorie form przetargowych. Takie negocjacyjne, nazwijmy to, i takie, które w Polsce w 85% mniej więcej przetargów są stosowane, to jest tak zwany przetarg nieograniczony i tam po prostu ktoś oferuje cenę, albo się akceptuje, albo nie i już.
Mhm.
Natomiast i 85% tych przetargów w Polsce, także na wywóz śmieci, to są te przetargi takie bezpieczne dla urzędników.
Mhm.
One są proste, nie wymagają kompetencji zbytnich, nie wymagają wysiłku, ale po prostu ich konsekwencją są gorsze oferty.
Czyli są dwa rodzaje przetargu, tak? Jeden to jest przetarg nieograniczony. Czym one się różnią, tak żeby nasi widzowie...
Jest kilka rodzajów, kilka tak zwanych trybów przetargowych.
Mhm.
Ja podzieliłem je na dwie grupy generalnie, żeby nie opowiadać tutaj o szczegółach, bo one nie są z tego punktu widzenia istotne, żeby zrozumieć, tak?
Mhm. Istotne, tak.
Są dwa rodzaje, to znaczy jedne są takie tak zwane negocjacyjne, jest to taka nazwa negocjacje z ogłoszeniem, czy tam dialog konkurencyjny. I to polega na tym, że najpierw z tymi firmami, które się zgłoszą, negocjuje się różne rzeczy, a jak już się wynegocjuje, no w przypadku śmieci może być to zależność między częstotliwością odbioru a wysokością oferty.
Mhm.
A jak już się wynegocjuje coś, to dopiero wtedy ogłasza się zasady według tak zwane
Ogłasza się przetarg.
SIWZ-y, tak? Specyfikacja istotnych warunków zamówienia to jest i w ramach tych wynegocjowanych parametrów dokonuje się przetargu.
Zamówienia? Jasne.
Natomiast w przypadku tego przetargu nieograniczonego od razu coś się tam określa.
No, chcemy wywozić śmiecie, zgłaszajcie się.
Tak, a tam nieważne jak często, czy gmina coś na podstawie swojego widzimisię zaproponuje, ale nie wie, tak?
Tak. No to od razu widać, że to jest mniej korzystne, no bo firma nawet, która składa taką ofertę, to nie wie właśnie, jak często chcą te śmiecie mają być odbierane.
Czy na przykład
No,
to określa gmina w tej specyfikacji warunków zamówienia.
to określa gmina.
Natomiast gmina bierze to tak naprawdę z sufitu, ponieważ nie mierzy, jak dużo w czasie, jak szybko mieszkańcy gromadzą te śmieci.
Mhm.
Jeżeli dobierze częstotliwość, że zbyt rzadko są odbierane, no to poza pojemnikami pojawiają się stosy pomieszanych śmieci, śmierdzą i tak dalej, tak?
No tak, i szczury, tak, bo to w naszej gminie się też pojawiły.
I szczury wtedy mogą się pojawić. To wtedy, jeżeli zbyt rzadko jest odbiór.
Tak. Czyli de facto dobrze by było, żeby gminy stosowały ten przetarg właśnie negocjacyjny, w formie negocjacyjnej.
No, proste porównanie. W Polsce według statystyk ta forma negocjacji z ogłoszeniem jest stosowana w 0,06% wszystkich postępowań.
<laughs> No, czyli w ogóle nie jest stosowana, tak?
Tak?
0,06%.
Dla porównania jakiegoś, w Holandii ta forma, no nie idealna, ale powiedzmy analogiczna jak te negocjacje z ogłoszeniem, jest stosowana w 59% postępowań przetargowych, czyli 1000 razy więcej mniej więcej niż u nas.
Mhm. Niż u nas. No i być może stąd wynika różnica w poziomie.
No to jest jeden z przykładów. Gminy też mogłyby zadbać o większą konkurencyjność pomiędzy firmami, które zgłoszą się do tych przetargów, dzieląc te usługi, które są do wykonania, odbioru i zagospodarowania śmieci, na różne części, mniejsze.
Mhm.
Wtedy do realizacji tych mniejszych części usługi mogłyby startować małe firmy. To może być podział geograficzny i taki czasami gminy dokonują na tak zwane sektory, albo na przykład może być tak, że mogą być osobne, mogłyby być, ale nie słyszałem, żeby jakaś gmina to zrobiła, to zero innowacyjności i właśnie myślenia kategoriami interesu mieszkańców, że mogły być osobne przetargi na różne kategorie śmieci.
Albo tematyczny, tak? Że ktoś odbiera. Mhm.
Tak? No i jest taka kategoria, powiedzmy, tak zwane gabaryty, takie duże jakieś tam stare meble, artykuły AGD i tak dalej do wywiezienia.
Tak. Tak, tak.
Żeby odbierać od mieszkańców te wystawione przed domy śmieci, tak, te odpady, no to nawet śmieciarka nie jest potrzebna, tylko zwykła ciężarówka.
No tak, wystarczy zwykła ciężarówka.
Więc jeżeli by odrębne były przetargi na różne kategorie, tam odpady zielone, takie, inne i tak dalej, no to tutaj także można by było tak, po prostu zwiększyć konkurencyjność, która jest utrudniona ze względu na przepisy ogólnopaństwowe.
Jest pole do popisu. Konkurencyjność, jasne.
Ale to nie jest też tak, że nic z tym nie można już zrobić.
Jasne. Pan na swoim blogu Obywatelski Think Tank.org, tak? Dobrze powiedziałem?
Tak, tak.
Tak? Prowadzi pan taką analizę poczynań władz gminy. I proszę mi powiedzieć, czy właśnie takie przetargi odbywały się w pana gminie i no, co by pan mógł powiedzieć właśnie też o tej konkurencyjności, to znaczy o tym braku zainteresowania urzędników gminy, czy to występuje u pana w gminie, że właśnie, że oni są w ogóle niezainteresowani i ewentualnie jakie mechanizmy by pan proponował, żeby zwracali uwagę na to, czy no, dane rozwiązanie, które oni proponują, jest dobre dla ogółu obywateli, a nie tylko dla nich.
Tak, w 2019 roku został zorganizowany w gminie Lesznowola przetarg na odbiór odpadów i ich zagospodarowanie. To było potraktowane jako jedna łączna, ogromna usługa. Za tam około półtora roku takiej umowy, trwania umowy, najlepsza oferta jaka była, to było około 20 milionów złotych. No ale jak on był zorganizowany? Powiem o takich najważniejszych tylko elementach. Po pierwsze, do tego przetargu gmina nie zaprosiła żadnych firm. Żadnych, ani jednej.
Nikomu nie wysłali informacji.
Nikomu nie wysłano informacji o przetargu. Powieszono ogłoszenie małym druczkiem, nie na słupie, gdzieś tam w urzędzie gminy, w gablocie.
Na słupie. No to od razu tu czuję się, że śmierdzi korupcją.
Tak, czyli po prostu te wszystkie... No oczywiście jakaś tam firma mogła też się dowiedzieć od jakiegoś urzędnika gminy, że ten przetarg będzie.
Ale zawsze mogą powiedzieć, że się dowiedzieli od mieszkańca, który przeczytał ogłoszenie.
Tak, druga sprawa. W warunkach przetargu ogłoszono tak zwane kryterium jakościowe. Tak, poza cenową, poza wysokością. Na czym ono polegało? Otóż na tym, że firma, która zaproponowała, że będzie używała w przetargu 8 śmieciarek z tak zwanym certyfikatem ekologicznym, czyli że trochę mniej wydziela tych spalin przy jeżdżeniu, no mogła złożyć ofertę o 5 milionów wyższą.
O.
8 śmieciarek, 5 milionów wyższą. W gminie Gdzie takimi arteriami jak Aleja Krakowska, czy ulica Puławska, czy inne przelotówki, dziennie nie jeździ w tym samym czasie, co te śmieciarki.
Mhm.
Nie jeździ 8 samochodów, tylko setki tysięcy.
No tylko tysięcy.
8 versus setki tysięcy. Tak? A tu i tylko dzięki temu kryterium firma, która wygrała, właśnie wygrała. Tak?
Mhm.
Gdyby tego kryterium nie było, a było inne jakieś tam mądrzejsze, no to oczywiście by nie wygrała.
Takie pytanie, czy już zafundowała wam gmina maksymalne koszty wywozu, takie, które dopuszcza ustawa, czy jeszcze jest jakiś zapas?
Tak, no prosty przykład. Tak? Ta oferta, o której wspomniałem, 20 milionów, składa się niejako z dwóch części. Pierwsza część to są koszty zagospodarowania odpadów, czyli przekazania do tak zwanych ripoków, które przetwarzają te odpady i składują. A druga część to są koszty samej firmy, która odbiera paliwo, wynagrodzenia kierowców i tak dalej, i tak dalej. W roku 2018 firma, która dokładnie z taką samą częstotliwością odbierała odpady, wydawała na te cele, to znaczy na własne koszty, jakieś 1 700 000 złotych.
Mhm.
Potem zaproponowała wzrost, no bo inflacja, bo wzrost wynagrodzeń, bo zwiększenie ceny paliwa na około tam 2,2 miliona złotych. Natomiast firma, która wygrała przetarg, zaproponowała 7,5 miliona złotych. 1,7 czy 2,2 do 7,5 miliona.
No to kosmos.
No, trudno to usprawiedliwić naprawdę zwiększoną ceną paliw czy wzrostem wynagrodzeń.
I jakie mechanizmy by pan widział, które należałoby no, narzucić urzędnikom, żeby zaczęli dbać trochę właśnie o interes mieszkańców, tak? Bo nie wiem, czy rejonowe izby obrachunkowe tego pilnują.
No nie, nie mają prawa. Jeszcze, żeby w pełni odpowiedzieć na to poprzednie pytanie, powiem tak, że proste kalkulacje i logika wskazuje, że oferta tej firmy, która w Lesznowoli wygrała przetarg, nie była złożona na podstawie kosztów, jakie ona ponosi.
Mhm.
Ona wynikała wprost z maksymalnej stawki, jaką mieszkańcy mogą zapłacić.
Ustawowej, właśnie, tak.
Tak, po prostu prawie wprost, tak?
No czyli to no tak jakby grubymi nićmi szyta zmowa cenowa.
No, wszystko na to wskazuje, prawda?
Mhm.
Natomiast oczywiście nie jest moją rolą tutaj pełnić roli prokuratura, ale oczywiście opisywałem to w tak zwanym raporcie śmieciowym moim i no, wszystko na to wskazuje.
No ale poszlaki tak jakby... On jest dostępny na stronie Obywatelski Think Tank, to jest jednosłowo.org, tak?
On jest, tak, tak, tam właśnie jest cykl artykułów na ten temat z powoływaniem się na dokumenty, dowody różnego rodzaju, co jak było i tak dalej.
I tam można ten raport znaleźć. Mhm.
Natomiast wracając do Regionalnej Izby Obrachunkowej, to znowu jest to dowód na to, jak to w Polsce prawo wspomaga rządzących, a nie zabezpiecza obywateli.
Obywateli.
Regionalna Izba Obrachunkowa, co wynika z dwóch dokumentów prawnych, to znaczy ustawy o regionalnych izbach obrachunkowych i z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, nie ma prawa kwestionować albo w ogóle zajmować się tym, czy w gminie decyzje podejmowane są gospodarnie i czy leżą one w interesie mieszkańców, czy wręcz przeciwnie.
To co oni mogą kontrolować takie?
Oni mogą kontrolować tylko tak zwaną literę prawa, to znaczy czy formalnie, tak, jest...
No tak, a tutaj w książce zgodnie z prawem przeciwko obywatelom pan pisze, że można postępować bardzo niegodnie w stosunku do obywateli, ale zgodnie z prawem, tak? Czyli...
Tak, dokładnie tak jest, tak?
Mhm.
Ponieważ litera prawa, no szczególnie w dzisiejszych czasach, tak? Że jeżeli rządzącym na tym szczeblu ogólnokrajowym prawo jakoś przeszkadza w dbaniu o własne interesy, no to można to w jeden dzień zmienić, prawda?
Okej, tak.
I wtedy jest zgodnie z prawem wszystko.
Dobrze. Co pan proponuje? Jaki mechanizm na tych urzędników trzeba by było narzucić, żeby oni jednak zaczęli pilnować interesu obywateli?
No, piszę trochę o tym w swojej książce, to jest temat rzeka. Po pierwsze, powinno się wprowadzić jakieś mechanizmy oceny efektywności z punktu widzenia interesu publicznego, a nie z punktu widzenia zgodności z prawem. Tak? Czyli druga kluczowa sprawa, no to oczywiście trudniej by było podejmować niekorzystne dla obywateli decyzje, jeżeli byłaby transparentność, której,
Której nie ma i o której pan bardzo dobrze napisał właśnie w swojej książce, że tego nie ma i nawet jeżeli sąd nakazuje udzielenie tej informacji publicznej, to i tak władze gminy sobie nic z tego nie robią, tak?
no to nie jest dokładnie tak, ponieważ sąd, polskie prawo jest tak skonstruowane, szczególnie ustawa o dostępie do informacji publicznej, no i prawo administracyjne, tak w skrócie, w uproszczeniu mówiąc, że sąd nie może nakazać, nie może nakazać komuś, gminie, czy na przykład, nie wiem, jakiemuś urzędnikowi w rządzie, żeby te informacje uzyskał.
Które konstytucja gwarantuje, że one są publiczne i w zasadzie powinniśmy mieć do nich dostęp.
Tak, artykuł 61 Konstytucja teoretycznie gwarantuje, ale nie ma za to żadnej odpowiedzialności.
Ale
No to po co Ktoś ma udzielać informacji, jak po prostu realnie nie ma żadnej odpowiedzialności za to.
Jak nic mu za to nie grozi.
No i mamy głośne przykłady. Znaczy w gminie Lesznowola Naczelny Sąd Administracyjny rozstrzygnął, że powinna wydać decyzję jakąś tam i udostępnić, albo przynajmniej odmówić i uzasadnić, dlaczego odmawia gminie. No i ten wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego do dzisiaj przez 2 lata nie jest wykonywany po prostu.
No takie mamy realia, proszę Państwa.
Tak?
U nas
Mamy to samo z Krajową Radą Sądownictwa, dokładnie. No co z tego, że ktoś tam ma obowiązek udostępnić, bo NSA <clears throat> wydało taki wyrok, jak nie ma kompletnie żadnych sankcji i nikt nie jest zainteresowany, żeby takie sankcje wprowadzić, ani rządzący, ani opozycja.
jak i w związku z tym się, żeby to udostępniać. A nie opozycja. No tragedia. Może w takim razie byśmy teraz przeszli do takiego tematu, jak to wygląda na tle Europy, bo w rozmowie prywatnej przed tutaj wywiadem pan mi opowiedział, no dane były dla mnie szokujące. Mówił pan o Szwecji, także czy ten temat mógłby pan rozwinąć? Jak wygląda segregacja, wywóz śmieci w innych krajach?
No to też temat rzeka, ale w takich najkrótszych słowach. Podstawowa różnica jest taka, że w tych innych krajach, no tutaj takim najbardziej wyraźnym przykładem jest Szwecja czy Niemcy, jest to, że tam istnieje system, jakaś polityka, jakiś system
Czyli to jest tak jakby władze zwierzchnie, tak?
problemu, tak.
Mhm.
Tak najprościej mówiąc, polega to na tym, że rząd poprzez ustanawiane prawa wspiera obywateli, pomaga im, tak? Robi możliwie dużo, żeby mieszkańcom tych krajów ułatwić segregację, tak? I nie obciążać ich w pełni kosztami za segregację i za gospodarkę odpadami komunalnymi, śmieciami.
No cóż, mówił pan, że ceny w Szwecji są dwukrotnie niższe, tak?
Ceny są podobne, jakby wprost przeliczyć na mieszkańca, natomiast one obowiązują w sytuacji, kiedy średnie wynagrodzenie w Szwecji jest 2 razy wyższe, czyli relatywnie te ceny są 2 razy tańsze.
Jest dwa razy taniej.
U nas słynne pożary składowisk i tak dalej. U nas ponad 90% odpadów trafia na składowiska.
Aha, czyli one nie podlegają obróbce dalszej. Te segregowanie też, tak?
Tak, nie ma recyklingu, tak, no łącznie wszystkich, łącznie.
Tak? Łącznie 90%.
Kilka procent się przerabia, tak? Natomiast w Szwecji na składowiska nie 90% trafia, ale około 1%.
No, czyli praktycznie nie mają składowisk.
W innych krajach mniej, trochę więcej, ale no nie tyle co w Polsce.
Znaczy, nie tyle. Mhm.
Dlaczego? No, Tak jak powiedziałem, istnieje system. W Szwecji nie tylko mieszkańcy finansują. W Polsce cały problem pokrywania kosztów gospodarki odpadami pokrywają mieszkańcy. Podnosi im się ile da te ceny i z głowy.
Mhm. I z głowy, tak.
W Szwecji część tych kosztów pokrywają przedsiębiorstwa, które jakby produkują i dostarczają na rynek te odpady.
Mhm.
Istnieje system kaucji zwrotnych nawet za opakowania jednorazowe. Istnieje wygodny system wielu punktów, gdzie te opakowania można zwrócić, tak?
Zwrócić.
I dostać za to z powrotem pieniądze. Więc mieszkańcy to robią. Już nie mówiąc o kulturze taką, która to wyrabia się, ale to nie jest tak, że można ponarzekać na Polaków, że nie mają kultury, bo tutaj też trzeba im tłumaczyć i już.
Mhm. No nie no, segregujemy, to ja nie, znaczy zdarzają się przypadki, że osoby starsze czy jakieś tam no, umyślnie coś nieumyślnie wrzucą, tak, nie tu, gdzie trzeba, no ale generalnie się to sortuje te śmiecie, wrzuca się do odpowiednich pojemników, one są odbierane, no ale rzeczywiście nie zdawałem sobie sprawy, że aż tyle ląduje na wysypiskach, no to po prostu, to jest kpina po prostu.
No to właśnie, to niestety tak jest i wszyscy tam narzekają i podają 1000 argumentów, że się nie da zrobić. No da się, ktoś tam to robi.
Zrobił.
W Szwecji te odpady są przerabiane między innymi na energię elektryczną i gaz. Znaczy głównie na gaz, na metan i po prostu wykorzystywane później. Tak?
Mhm. Mhm.
Z tych śmieci powstają też bardzo dobre bionawozy, takie ekologiczne komposty.
Mhm.
I one są wykorzystywane zamiast nawozów sztucznych.
Mhm.
Tutaj może ja sobie sięgnę do ściągawki, żeby powiedzieć o liczbach.
Tak? Tak.
I tak powiem, że 85% ciepła w szwedzkiej sieci ciepłowniczej całej pochodzi z odpadów.
O, to nie muszą kopać węgla tak jak my.
No tak, a propos węgla, jedna tona węgla daje tyle energii, co 2 tony odpadów. Więc jeżeli te miliony odpadów, ton odpadów byśmy zagospodarowali, to o te pieniądze można by było odzyskać i to znaczy zmniejszyć wydobycie węgla.
Odzyskać to. Skąd pan ma te dane? To znaczy, czy nasi...
To są ze strony CIRE, tak? To jest strona oficjalna, prawda, agencji Polska, tak?
Polska... Polska. Jeszcze jakieś ciekawe liczby mamy?
Tak, jeszcze może tak. W 32 szwedzkich zakładach produkowane jest ciepło dla 810 tysięcy gospodarstw domowych i energia elektryczna dla 250 tysięcy <clears throat> domów prywatnych. Ograniczono do tej pory emisję metali ciężkich z tych wszystkich odpadów, no, dymu, no, i tak dalej, o 99%.
Mhm.
Tak, to znaczy oni mają jakąś technologię spalania tego, tak?
Więc tak.
Znaczy przekształcania w energię, no i
Tak, to są te nowoczesne technologie, które nie powodują, tak jak u nas się narzeka, albo że to będzie śmierdziało, że to są takie technologie wewnętrzne, które <clears throat> zapewniają też tą ekologię. Tak, że jak ktoś przechodzi obok takiej biogazowni, to nie wie, że tam jest biogazownia, bo tam mógłby być każdy inny zakład produkcyjny.
też tą ekologię. Mhm.
Tych biogazowni w Szwecji jest 227, z czego 138 przy oczyszczalni ścieków, a 60 na składowiskach odpadów. U nas to się nie zdarza. Powstają pierwsze takie jakby jaskółki, ale to są wyjątki od reguły. W Tychach na przykład powstała taka spółka, która trochę wzoruje się na modelu szwedzkich.
Mhm. Na Szwedach, tak.
Tak? W Zabrzu się o tym mówi. Gdzieniegdzie powstają spalarnie śmieci, ale to są takie no, wyjątki.
Miejmy nadzieję, że takie pierwiosnki, tak, że zaraz ruszą i się to rozwinie.
Tak. Więc to są takie podstawowe. Oczywiście tych różnic jeszcze jest bardzo dużo. Mówiłem o ułatwianiu. Tak? System pojemników no, ułatwia segregację. Te pojemniki są ustawiane na różne kategorie odpadów tam, gdzie ci ludzie bywają i przy okazji oni to wyrzucają. Przy supermarketach, na stacjach benzynowych i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak, to i łatwiej odebrać, tak, no bo tak,
Po prostu, żeby ludziom było łatwiej. Po prostu łatwiej. Jak jest komuś łatwiej, to chętniej przyłoży się do tego, tak?
tak.
Jeszcze wrócę do Lesznowoli może, bo to też jest taki charakterystyczny przykład.
Mhm. Mhm.
Mówi się, o to by było lepiej, jakby mieszkańcy ograniczyli ilość produkowanych śmieci, tak? Albo na przykład lepiej segregowali. To byłoby taniej.
No, czyli
Nic nie byłoby taniej w Lesznowoli na przykład, ponieważ gmina podpisała taką umowę, że <clears throat> zwycięzca dostaje wynagrodzenie ryczałtowe.
bez względu na, tak,
Nie ma kompletnie znaczenia, czy na przykład mieszkańcy by wyprodukowali tyle, co produkują, czy na przykład połowę mniej. Jakby wyprodukowali połowę mniej, to ani o złotówkę to wynagrodzenie by się nie zmieniło. To samo dotyczy segregacji. Czy wszystko byłyby to odpady zmieszane, czy na przykład idealnie by segregowali, bez znaczenia.
bez znaczenia.
Kasa byłaby taka sama.
Takie pytanie mam, bo rozmawiając z mieszkańcami gminy Lesznowola, padło takie stwierdzenie, że 26 urzędników zajmuje się sprawami śmieci właśnie w gminie, natomiast oni w ogóle nie przykładają ręki do tego, żeby te śmiecie wywozić. Oni tylko tak jakby obsługują właśnie od strony gminy te przetargi. Czy coś panu wiadomo na temat tej liczby?
Znaczy, chyba nie 26, no w każdym razie koszty tego referatu gospodarki odpadami komunalnymi nie spotkałem w Polsce wyższego kosztu.
Jasne.
Nie chciałbym tutaj może, żebyśmy brali Lesznowolę jako taki przykład Charakterystyczny dla całej Polski, dlatego że no, tu w tej naszej, w mojej gminie dzieją się od lat rzeczy patologiczne.
Mhm.
One się aktualnie skończyły tym, że wójt gminy postawiono 6 zarzutów prokuratorskich, skarbnikowi, byłemu już teraz gminy 3 zarzuty prokuratorskie i byłym wicewójtom po jednym zarzucie prokuratorskim. Poważne są to zarzuty, ponieważ każdy z tych 11 zarzutów grozi sankcją do 10 lat więzienia. Więc
No ciekawe, to zapraszamy na kolejną rozmowę właśnie na temat może tego, jak funkcjonuje gmina, tak? Jako system. No bo to są, w ogóle cała ta rozmowa jest według mnie przerażająca dla nas, dla obywateli.
no, dużo o tym problemie piszę w tej swojej książce, którą tutaj, tak, ponieważ z racji tego, że mieszkam w Lesznowoli i zajmuję się sprawami jej od lat, no to używałem przykładów, żeby wyjaśnić kwestie takie ogólniejsze, które dotyczą całej samorządności w Polsce, ale najłatwiej mi było posługiwać się przykładem Lesznowoli, więc zapraszam do lektury.
Tutaj to jeszcze raz przypomnimy, to jest właśnie ta. Bardzo dziękuję, rozmowa bardzo interesująca. Jeszcze wnioski, może byśmy przypomnieli, podsumowali tą naszą rozmowę. W Polsce nie ma systemu, jest segregacja, ale potem te wszystkie śmieci lądują na wysypisku. Urzędnicy gminy w zasadzie nie są w ogóle zainteresowani, żeby obniżyć koszty tego wywozu śmieci z gminy. No i odpowiedzialni za to są zarówno rząd i parlament, jak i władze gminy. Także sprawa no, rzeczywiście przerażająca. Mamy nadzieję, że coś w niedługiej przyszłości uda nam się zmienić jako Polakom. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję.